Cześć. Witajcie na kanale Automatyczni. Słuchajcie, dzisiaj przypadek, chcę się, chcę zasięgnąć waszej opinii, dlatego że mamy bardzo ciekawy przypadek konwertera. I co jest najdziwniejsze w tym wszystkim? Samochód Ford Fusion sprowadzony ze Stanów, dwa tysiące dziewiętnasty rok, skrzynia sześć T, przebieg czterdzieści chyba dwa tysiące kilometrów, o ile dobrze pamiętam, ale to poniżej pięćdziesięciu tysięcy. czterdzieści kilka tysięcy kilometrów. Na ten moment pękło dwa razy koło zamachowe, tarcza zabierakowa konwertera. I serwis naprawiający automatyczne skrzynie biegów przysłał do nas konwerter na weryfikację. I teraz pierwsza rzecz, chodź Mariusz, pokazujemy tutaj, co będzie widać. Czekaj, czekaj. Tutaj robimy zbliżenie. Mamy podtartą szyjkę. Czyli jeżeli zobaczycie, pierwsza rzecz, szyjka przytarta jest już w tej chwili w obudowie pompy. No okej. Patrzymy dalej, tutaj w środku już nie ma nic ciekawego. Standardowo łopatki pompy. Tutaj mamy kierownicę, łożyska, wszystko działa, bo tu już przeglądnęliśmy. I tutaj nie ma, nie ma żadnej filozofii. Turbina. W turbinie nic szczególnego, piastka ładna. Żadnych śladów zużycia. No i konwerter, tarcza cierna nowa. Tutaj widać po prostu, że ta tarcza jest jak nowa. Ona jest bardzo cienka, no bo to jest ta nowa technologia, że tej tarczy to nie wiem, czy jest pięćdziesiąt milimetra w ogóle. Jest tak cienka. Bo jeżeli popatrzymy pod światło, no to ja swoimi oczami widzę, że ona po zewnętrznej stronie delikatnie jest taka gładka, jakby spolerowana, czyli coś tam pracowała, ale ona wygląda jak nowa. Generalnie ciężko się dopatrzyć jakichkolwiek śladów zużycia. Tak samo tutaj odcisku po teflonie nie ma jeszcze żadnego. Podstawę, jeżeli oglądniemy całą podstawę, no to jest idealna, wygląda jak nowa. Słuchajcie, tak jak powiedzieliśmy, spośród komentarzy za ostatni film wybieramy jeden najciekawszy, najbardziej wartościowy, ten, który według nas zasługuje na to, żeby wysłać gadżety, które przygotował dla Was Ravenol.
Osoba, którą wybierzemy, będzie przypięta u góry w komentarzu i będziemy prosili, żeby się zgłosiła do nas, żebyśmy mogli wysłać taki upominek.
Tam są wszystkie dane kontaktowe, więc czytajcie pierwszy komentarz przypięty u góry pod filmem. Więc nie ma żadnego powodu, żeby tutaj czepiać się konwertera pod jakimkolwiek względem. Jeżeli popatrzymy dalej, to co się dzieje? No tutaj mamy pilota lekko takiego zniszczonego i można powiedzieć, że no nie wiem, na ile kamera to odda.
Na ile to będzie widać, ja spróbuję to poruszać, ale chodzi o to, że w tym miejscu, czyli w miejscu na samym końcu, gdzie on ma mieć ten wymiar i centrowanie w wale korbowym, on jest taki spracowany, taki wytarty, tak jakby po prostu ten konwerter pracował.
Mhm.
Dopatrzyliśmy się jeszcze jednej rzeczy, że na tarczy lock-upu po zewnętrznej stronie mamy wytarcie. Dookoła w tym miejscu ona jest podtarta. Jak przyglądniemy się do obudowy, to widać, że tutaj na tej średnicy dookoła ona po prostu tarła. Tu nawet widać jest taki element, który odstaje, czyli wiórek metalowy, opiłek.
Widać.
I no zaczęliśmy się zastanawiać, co się mogło stać. Jak zmierzyliśmy pilota, już nie chcę teraz dokładnie kłamać z wymiarami, ale o ile dobrze pamiętam, to ten pilot ma taki nietypowy wymiar. Sprawdziliśmy z innymi konwerterami. Poprosiliśmy klienta, żeby zmierzył otwór w wale korbowym i okazało się, że ten pilot jest trzy dychy, ma o trzy dziesiąte milimetra mniejszy wymiar niż powinien mieć. Czyli już jest, czy tam nawet trzydzieści chyba pięć setnych dokładnie. Czyli ten wymiar pilota jest zaniżony. Jeżeli pilot nie ma wymiaru, to nie ma idealnego centrowania w wale korbowym, dlatego że no nie ma tutaj idealnego osiowania. Czyli konwerter może na przykład zamontujecie skrzynię do silnika i konwerter zamiast być wycentrowany, to on opadnie i u góry będą te trzy dychy luzu. Czyli później on będzie chodził po mimośrodzie, nie będzie idealnie wycentrowany. Jeżeli będzie chodził po mimośrodzie, to tarcza zabierakowa pracuje i pęka. Jeżeli jest to oczywiście za dużo, tak? Jeżeli jest ponad normę. Dalej, ponieważ on chodzi po mimośrodzie, to pracuje mniej więcej w taki sposób, czyli szyjka konwertera wykonuje nadmierną pracę w panewce pompy, w statorze i też się wyciera. No tak jak widać tutaj są podtarcia, to wszystko się przytarza. Dalej, jaki mamy wniosek? Mamy stronę silnika, mamy powiedzmy skrzynię biegów. Czyli teraz, może ja to pokażę. Turbina jest zamontowana na wielofrezie, na wałku wejściowym skrzyni biegów. Czyli ona wchodzi na skrzynię biegów. Na turbinie centrowana jest tarcza lock-up. O, o tyle, o ile centrowana, bo tutaj mamy centrowanie na sprężynach, czyli to nie jest żadne centrowanie, ale mamy też piastkę. Ta piastka jej nie centruje tej tarczy, ale ta piastka tutaj pracuje z teflonem. Tutaj widzicie rowek na pierścień teflonowy, czyli jak to wszystko poskładam, o ile na szybkości tak tutaj w rękach mi się to uda poskładać, o, mamy, no to mamy, w pewien sposób jest to wycentrowane, powiedzmy, że luz tutaj jest nieduży. Czyli mamy stronę skrzyni biegów, wałek wejściowy, I mamy stronę silnika. Strona silnika jest o trzy dychy niżej. Ja przywyolbrzymiam, ale to jest trzy dziesiąte milimetra niżej, dlatego że pilot nie trzyma wymiaru. Jeżeli tak mamy, no to konwerter zaczyna w ten sposób pracować. I teraz, jeżeli mamy trzy dychy różnicy w wysokości, no to zobaczcie, że tutaj ta tarcza lock-upu faktycznie będzie ocierała o obudowę. I może się tak zdarzyć. Ponieważ było to stosunkowo krótko, to dlatego i jeszcze to były trzy dziesiąte milimetra, a nie na przykład pięć dziesiątych czy nie milimetr, to ta tarcza ocierała o obudowę delikatnie, nie wyrobiła jeszcze piasty. Czyli tutaj generalnie całe nasze dochodzenie i zabawa w Sherlocka Holmesa pokazuje, że faktycznie przyczyną problemu jest konwerter. Prawdopodobnie wszystko to, co się działo i wszystkie te uszkodzenia są od pilota, no bo to jest taki najbardziej prawdopodobny element. Ale z drugiej strony jest tak, że jeżeli konwerter, a co jeszcze? Sprawdziliśmy konwerter, konwerter był pospawany dobrze, czyli miał swoją osiowość względem tego wyrobionego pilota, w którego do końca nie możemy wierzyć, bo nie wiemy, czy nie jest wytarty po jajku. No ale sprawdziliśmy na tyle, na ile można pomierzyć te rzeczy, zbazować się z innych elementów, to jest to jeszcze, pomimo że jest wytarty, to jest wytarty równomiernie, czyli centruje ładnie i konwerter był pospawany prawidłowo. Natomiast my wiemy z naszego doświadczenia, że jeżeli konwerter jest na przykład nierówno pospawany, czyli nie ma osiowości połówek, on pracuje dokładnie tak samo jak pracuje, tarcza zabierakowa może pękać. Jeżeli konwerter pracuje, to pilot rusza się w wale korbowym, jak się rusza, to się wyciera. Więc też może być tak, że z jakiegoś powodu ten konwerter pracował i pilot się wytarł. Pękło koło zamachowe. Jak koło zamachowe pękło i konwerter został drugi raz zamontowany, to wtedy opadł niżej, bo miał wytartego pilota. I wytarł obudowę, wytarło tarczę lock-upu. Tak też może być. I no, w to już nie będziemy wnikać. Mamy przyczynę, na pewno jest problem z pilotem, trzeba zlegalizować pilota, yy, trzeba zregenerować konwerter, na to wszystko popatrzeć, wymienić uszczelnienia, trzeba wymienić szyjkę.
Szyjkę trzeba wymienić.
Natomiast pojawia się pytanie, czterdzieści tysięcy kilometrów, no jakim cudem? Ja rozumiem, że samochód jest sprowadzony ze Stanów i on mógł za Titanikiem przez cały Atlantyk po dnie yy, yy, szurować, no ale nie przesadzajmy, czterdzieści tysięcy kilometrów, dwa koła zamachowe wymienione, yy, tutaj konwerter do regeneracji, wiórów troszeczkę poszło, więc w skrzyni biegów będzie dużo opiłków, najlepiej byłoby ją zdemontować, rozebrać na części i przynajmniej przeglądnąć, wyczyścić, żeby te opiłki usunąć, sterownik hydrauliczny przeglądnąć, yy, wymyć, wypłukać, wyczyścić. czterdzieści tysięcy kilometrów, no jakim cudem, nie wiem, chyba że licznik był znacząco cofnięty, jest sto czterdzieści. Nawet gdyby to było jednak czterdzieści tysięcy mil, a nie kilometrów, chociaż z zeznania klienta wynika, że to są kilometry, To nie wiem, nie wiem, co by się musiało stać. Po prostu nie mam pomysłu. I tu jest pytanie do naszych widzów. Może ktoś z Was ma jakieś doświadczenie w sprowadzaniu, w sprowadzaniu samochodów ze Stanów. Może jesteście w stanie powiedzieć, co się dzieje, bo my pod kątem regeneracji konwerterów obserwujemy, że samochody, które przyjeżdżają zza wielkiej wody, do stu tysięcy kilometrów mają takie uszkodzenia skrzyni biegów, konwertera, że jest to nieprawdopodobne. Że samochód jest puknięty, ma rozwaloną lampę i zderzak, a skrzynia biegów jest przemielona. Że to jest tak, jakby tam ktoś puknął lampą i zderzakiem, samochód ma czterdzieści tysięcy kilometrów przebiegu, a wkładają mu silnik i skrzynię od auta, które ma dwieście tysięcy i taki przyjeżdża do nas, bo to jest wręcz nieprawdopodobne. No, co oni robią, jak to jest możliwe? A ten konwerter naprawdę, zobaczcie, bo ja nic nie mówię, ale patrząc na ten konwerter, na samą okładzinę, ja jestem w stanie uwierzyć, ja co więcej, jestem w stanie się założyć o dobrą flaszkę wódki, że ten konwerter no nie ma więcej jak te czterdzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Patrząc na niego, on praktycznie w ogóle nie jeździł. Nie wiem, nie mamy pomysłu i tutaj prosimy Was o pomoc. Jeżeli jesteście w stanie rozwikłać tą zagadkę, skąd to się bierze, co może być przyczyną takiego problemu, czy ym, fabrycznie jest wada konstrukcyjna skrzyni biegów i silnika obudowy, że one fabrycznie nie są wyosiowane względem siebie? Czy, bo, no bo nie wątpię, że, znaczy wątpię, że kołków ustalających nie ma, bo skoro nikt tego wcześniej nie ruszał, to dlaczego tych kołków miałoby nie być? Z drugiej strony to nie jest jeden przypadek, gdzie tego typu konwertery padają. One mają różne uszkodzenia, ale padają skrzynie, konwertery jak muchy. Więc może jest jakaś wada fabryczna, konstrukcyjna. Nie wiem. My na ten moment nie mamy pomysłów, ale zaczynamy dochodzenie od tego momentu, bo za dużo jest tych przypadków. I prosimy Was o pomoc. Jeżeli ktoś coś wie, ma doświadczenie, ściąga samochody ze Stanów i y, miał takie problemy, że ściąga samochód pod klienta, a później wychodzą tego typu kwiatki, odezwijcie się w komentarzach, dajcie nam znać. Y, każda informacja jest cenna. Trzymajcie się, cześć!